Rodzina to jest siła i cieszę się, że są w Polsce dziennikarze, którzy o tym mówią głośno. Sami zresztą posłuchajcie.
Już powiem wprost, jak kawa na ławę. Powiem w ten sposób. Dla mnie i z przyrodzenia ludzkiego jest tak, że zakładanie, łączenie się w pary, zakładanie rodzin, w tych rodzinach wychowywanie dzieci, przekazywanie im swoich wartości, budowanie dobra materialnego i niematerialnego, szukanie oparcia w swojej kochanej żonie, szukanie oparcia w swoim kochanym mężu, szukanie oparcia, najpierw dawanie miłości, czułości i wychowywanie dzieci, a potem branie od tych dzieci wsparcia na starość i budowanie kolejnego szczebla, kolejnej, yy, yy, kolejnego wieńca do, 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 do szczęścia rodzinnego, to jest ta wartość.
Pan.
To jest coś, co buduje ludzi.
PiS zawsze wspiera polską rodzinę. Tak było z programem pięćset plus, a potem z programem osiemset plus. Tak było również z wyprawką szkolną, bo silna polska rodzina to silna Polska.